Cześć. Dzisiaj bierzemy na tapet świeżutki Trendbook Marketera 2025. Mamy tu naprawdę sporo interesujących fragmentów.
Tak, jest co analizować, a nasza misja no, jest prosta. Wyciągnąć z tego same konkrety, szczególnie dla małych i średnich firm, na tę drugą połowę roku.
Dokładnie. Skupimy się na brandingu, e-commerce, social media, no i marketingu B2B. Co tam jest naprawdę istotne.
Zobaczymy właśnie, jak te duże trendy, wiesz, AI, ta cała autentyczność, etyka danych, jak one się przekładają na praktyczne strategie dla firm, które no, nie mają nie wiadomo jakich budżetów.
No właśnie.
Chodzi o to, żeby znaleźć to, co faktycznie ma szansę zadziałać w tych najbliższych miesiącach.
Super. No to zacznijmy może od brandingu. Coraz więcej się słyszy o tym brand purpose, prawda?
Mhm.
O tym głębszym celu marki.
Tak, to prawda.
To już nie jest tylko, wiesz, ładna misja gdzieś tam na stronie internetowej. No, mamy te przykłady Toms, Patagonia, ale jak to przełożyć na mniejszą skalę, to jest pytanie.
No właśnie, bo te globalne przykłady, one inspirują, ale dla MŚP kluczowa staje się chyba bardziej dystynktywność.
Dystynktywność, czyli...
Czyli po prostu wyróżnianie się, ale w taki, wiesz, autentyczny sposób. Niekoniecznie od razu trzeba ratować świat.
Okej.
Chodzi o znalezienie czegoś, co rezonuje z klientami tu i teraz, lokalnie. Może to być wsparcie jakiejś lokalnej inicjatywy albo po prostu, no, wyjątkowa obsługa.
Rozumiem.
Wyzwanie na 2025 to będzie utrzymać spójność marki, tej jej, jak to się mówi, asety wizualne i komunikacyjne, w świecie, gdzie ciągle coś nowego, no i ta presja na AI.
Czyli żeby się nie pogubić w nowościach?
Dokładnie, bo niektórzy nawet mówią, że jak wszyscy będą mieli taki wzniosły cel, to się mogą zacząć, no, upodobniać do siebie. Trzeba uważać.
Czyli autentyczność i wyróżnianie się. Dobra. A jak to wygląda w e-commerce? Tutaj chyba AI i automatyzacja mogą, no, realnie pomóc mniejszym firmom.
O, zdecydowanie. I to nie tylko chatboty, chociaż o nich się dużo mówi. Narzędzia no-code, takie jak Make czy Zapier.
Aha, te dołączenia aplikacji.
Tak, właśnie. Pozwalają łączyć różne systemy bez potrzeby programowania. Można sobie wyobrazić automatyczne maile do ludzi, którzy porzucili koszyk?
Ratowanie koszyków? Klasyk.
No. Albo synchronizacja danych między sklepem a magazynem. To są po prostu realne oszczędności czasu i pieniędzy.
Brzmi sensownie.
A jako ciekawostka, AI pozwala już na takie całkiem realistyczne, wirtualne przymierzenie ubrań online.
Naprawdę? To może zmniejszyć liczbę zwrotów?
No właśnie, ale wiesz, technologia to jedno.
No tak, musi być jeszcze ten ludzki element.
Kluczowe jest ciągłe, ale to ciągłe ulepszanie doświadczenia użytkownika. UX.
Jak łatwo, jak przyjemnie klientowi się poruszać po stronie, po aplikacji.
Testy AB.
Oczywiście. Testowanie różnych wersji przycisków, komunikatów, całego procesu zakupowego, to może naprawdę znacząco podnieść konwersję i zmniejszyć odrzucenia.
A zaplecze, back office.
Też super ważne. Skalowalny system do zarządzania zamówieniami, magazynem, nawet jeśli na początku jest prosty, musi być gotowy na rozwój. Bez tego ani rusz, jak firma zacznie rosnąć.
Jasne. Przejdźmy do social mediów. Tam chyba teraz królują influencerzy i takie mniej idealne treści.
Tak, influencer marketing ma się dobrze, czasem nawet kosztem tej tradycyjnej reklamy display. Ale równocześnie widać zwrot ku, no, autentyczności.
Czyli ten lo-fi content.
Dokładnie. Mniej dopieszczone, bardziej takie ludzkie filmiki, często kręcone po prostu telefonem, bez wielkiej postprodukcji.
Bo ludzie są zmęczeni tymi idealnymi obrazkami.
Tak myślę. To buduje wiarygodność. A gdzie budować relacje? Niekoniecznie tylko na tych największych platformach.
A gdzie indziej?
Zaufanie często rodzi się w mniejszych, bardziej zaangażowanych społecznościach. Rośnie rola takich platform jak Discord. W Polsce to już prawie 5 milionów użytkowników.
Wow, sporo. I to nie tylko gracze.
Już dawno nie tylko. Szczególnie generacja Z tam jest. To świetne miejsce na budowanie głębszych relacji. A w komunikacji mobilnej ważny staje się marketing konwersacyjny.
Czyli rozmowa.
Tak. Przez kanały jak RCS, to taki, wiesz, SMS na sterydach, albo komunikatory typu WhatsApp czy Viber pozwalają na bardziej bezpośrednią, interaktywną rozmowę z klientem.
Aha. Okej. Porozmawiajmy chwilę o B2B, bo tu chyba zaszły spore zmiany prawne, prawda?
Oj tak, nowe prawo komunikacji elektronicznej pod koniec 2024 mocno namieszało, szczególnie jeśli chodzi o cold mailing.
Czyli koniec z masowym wysyłaniem maili na zimno.
No, jest to znacznie bardziej ograniczone, dlatego jeszcze ważniejsze staje się długofalowe budowanie marki. Marki jako źródła przyszłej marży. Jest takie hasło na 2025. Marka to marża. Marka to marża. Podoba mi się.
Czyli mniej strzelania na oślep, a więcej, no, budowania relacji.
Dokładnie tak. I wiesz co jeszcze? Obserwujemy renesans networkingu, spotkań bezpośrednich.
Naprawdę? W dobie cyfryzacji?
Tak. Okazuje się, że w tym całym cyfrowym szumie bezpośredni kontakt jest często bardziej efektywny kosztowo, jeśli chodzi o pozyskiwanie tych naprawdę wartościowych klientów B2B. Powstają nawet specjalne sieci, wydarzenia.
Ciekawe.
No dobrze, to na koniec kilka takich ogólnych wyzwań. Pierwsze to chyba ten balans między personalizacją a prywatnością.
Zdecydowanie. To jest gorący temat. Polscy konsumenci, no, boją się o swoje dane. Podobno aż 80% obawia się ich sprzedaży.
Sporo.
Ale jednocześnie ponad połowa mówi, że jest skłonna je udostępnić, jeśli dostanie w zamian konkretne korzyści. Kluczowe jest więc etyczne i przejrzyste podejście. Mówienie wprost, co i po co zbieramy, dawanie kontroli.
Jasne. Drugie wyzwanie to pewnie AI. Jak tu odróżnić, co naprawdę działa od marketingowego szumu? Słyszałem takie porównanie, że AI w marketingu jest trochę jak seks wśród nastolatków.
O, znam to. Wszyscy o tym mówią, nikt nie wie, jak to robić, wszyscy myślą, że inni to robią, więc wszyscy twierdzą, że też to robią.
Coś w tym jest, prawda?
No jest. Dlatego ważne jest, żeby testować i wdrażać AI tam, gdzie faktycznie rozwiązuje jakiś problem, usprawnia proces, a nie tylko dlatego, że jest modne.
I transparentność.
Tak. Mówienie klientom, kiedy rozmawiają z botem. No i te kwestie prawne, jak prawa autorskie do treści z AI, to wciąż jest trochę szara strefa.
Trzecie wyzwanie.
Integracja doświadczenia klienta, czyli CX, z doświadczeniem pracownika, czyli EX. Bo zadowolony, zaangażowany pracownik to najlepszy ambasador marki. I gwarancja lepszej obsługi klienta. To się łączy. No dobrze, to spróbujmy podsumować. Wygląda na to, że w 2025 roku, szczególnie dla MŚP, kluczowe będą: po pierwsze, autentyczność. Zamiast tej całej korporacyjnej gadki.
Zgoda.
Po drugie, budowanie prawdziwych relacji. Czy to przez ten wspólny cel, czy przez zaangażowane społeczności, czy właśnie przez taki mniej formalny content.
Tak, do tego mądre wykorzystanie technologii AI. Automatyzacja, ale tam, gdzie to ma sens.
No i szacunek dla danych i prywatności klientów.
W punkt.
A na koniec może taka myśl do przemyślenia dla słuchaczy. W świecie, gdzie AI coraz sprawniej radzi sobie z analizą, z zadaniami operacyjnymi, jaka będzie ta unikalna rola marketera?
No.
Może właśnie skupienie się na strategii, na kreatywności, na empatii, na tym, co jest takie najbardziej ludzkie.
Goodbye.